Czy Natsu i Dubiel zerwali? Fagata wychwala Przemka Pro, Netflix oskarżony o kradzież koncepcji influencerki, Young Leosia i Kacper Błoński ze swoim produktem, awantura między Malikiem Montaną a Blanką. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Blanka i Malik Montana to duet, którego chyba nikt się nie spodziewał zobaczyć razem. A jednak przez ostatnie tygodnie para była regularnie widywana razem, co oczywiście od razu wywołało spekulacje na temat ich rzekomego związku. Oficjalnego potwierdzenia relacji nie było, ale 13 czerwca wypuścili wspólny numer zatytułowany Wracam. Co ciekawe, to pierwszy polskojęzyczny utwór Blanki i jak można się domyślić, para mocno wzięła się za jego promocję. Zaczęły się więc wspólne wywiady, wyjścia i oczywiście drama, która wywołała niemałe zamieszanie. W Radiu SK doszło do sytuacji, którą szybko zaczęto komentować w sieci. Blanka i Malik mieli razem udzielić wywiadu, ale rozmowa została przerwana w dość nerwowej atmosferze. W pewnym momencie Malik nazwał Blankę rozwydrzonym bachorem, a gdy ta poprosiła go, żeby zaczął się normalnie zachowywać, raper po prostu wstał i wyszedł ze studia.
Ja mogę zahamować gadkę na wodzy, trzymać staranie cały czas, no. Jakiś rozwydrzony bachor. Coś.
Jakby możesz się trochę zachowywać normalnie i normalnie się wypowiadać.
Ty po raz trzeci robisz to samo i ja ciebie prosiłem w tamtym radiu i tak dalej, nie rób tego. I notorycznie, jakby cały czas w tej chwili jest jedno i to samo.
Ja proponuję taki quiz. Kto?
Ja próbuję się zachować jak normalny facet. Dla mnie, szczerze powiedziawszy, nie powinno dojść do sytuacji, w której po prostu jakby rzeczywiście no w miejscu publicznym i w radiu przed
Chciałabym szczerze, żeby to była gra i to by było najfajniejsze, najwygodniejsze w tej sytuacji, ale jakby widać, że
Dobrze, to wyłączę im mikrofony.
ludźmi, ja szczerze, nie, jakby jak wam tak bardzo miło jest tutaj z panią Stajkow, to sobie zostańcie z panią Stajkow.
W Sejmie to zrobię, naprawdę.
Ja bardzo podziękuję i życzę wam wszystkim miłego dnia.
Gramy singiel. Wracam. Wziął i wyszedł. No dobra, to posłuchamy piosenki. Dobrze, ale bardzo wam dziękujemy, że wpadliście. Znaczy dziękuję ci, Blanka, że byłaś.
Nie wiem, która tutaj jest ta linia, żeby zejść, ale to kurwa już stary, mam tak tego dosyć, że ja trzeci, drugi raz, stary.
Cała akcja wyglądała na totalny zgrzyt między artystami, ale większość internautów nie kupuje tej dramy i uznaje, że to zwykła ustawka promocyjna. Biorąc pod uwagę styl Malika i to, jak często wokół niego dzieją się akcje z przypadku, sporo osób podejrzewa, że to tylko kolejna część strategii, która ma zrobić szum wokół numeru. Czy faktycznie poszło o coś realnego, czy tylko odgrywali rolę, tego raczej się nie dowiemy. Ale jedno jest pewne, piosenka z miejsca zrobiła się wiralem, więc cel został osiągnięty. Chyba nikogo już nie dziwi, że co rusz ktoś z internetu wypuszcza swoje produkty. Quebo, lody mochi, ekipa napoje i lody, więc teraz przyszedł czas na Young Leosia i Kacpra Błońskiego. Tydzień temu para wrzuciła wspólne zdjęcie na Instagram z podpisem Baby is coming.
Internet momentalnie oszalał, a niektórzy byli wręcz przekonani, że to ogłoszenie ciąży. Okazało się jednak, że to tylko klasyczna ściema. Żadnego dziecka nie będzie, przynajmniej na razie. Zamiast tego para zapowiedziała nową współpracę i wypuściła na rynek własne lody pod nazwą Corny Baby. Co ciekawe, jeszcze przed oficjalną premierą dało się je znaleźć w Żabkach, a Błoński sprytnie wrzucił sneak peek do kawałka Labubu, gdzie pojawiła się linijka. Twe usta, słodki smak. Wiem, że to Corny Baby. A jak smakują? Karmelowy środek, biała polewa i dodatek popcornu. Brzmi jak klasyczny przepis na viral wśród młodszych odbiorców. Na Netflixie od kilku dni można oglądać nową polską komedię Aniela, w której główną rolę gra Małgorzata Kożuchowska. Jednak nie sama Aniela, a jedna z pobocznych postaci wywołała niemałe zamieszanie w sieci. Mowa o Oliwce, w którą wciela się Monika Frajczyk, bohaterce, która pracuje jako kasjerka w osiedlowym sklepie i próbuje zaistnieć w internecie, nagrywając humorystyczne filmiki z pracy. I właśnie w tym miejscu zrobiło się głośno, ponieważ internauci bardzo szybko zauważyli, że ta postać do złudzenia przypomina znaną influencerkę Wiolę, czyli Frog Shop Posting. Jeśli ktoś nie kojarzy, to właśnie ona zdobyła popularność w 2021 dzięki autentycznym i często zabawnym filmikom nagrywanym właśnie w Żabce. Wiola uważa, że to nie przypadek. Twierdzi, że kilka lat temu skontaktował się z nią człowiek, który, jak się teraz okazuje, jest reżyserem Anieli. Podobno powiedział, że chciałby porozmawiać o pomyśle na postać do potencjalnego serialu na Netflixie inspirowaną jej historią. Jak sama przyznała, żadnej umowy ani przekazywania praw autorskich do mojej tożsamości nie było. Mówił, że raczej to nie przejdzie, ale wstępnie chętnie o tym pogada, bo myśli, że to fajny pomysł. Rockshop Posting podkreśliła, że dowiedziała się o wszystkim dopiero teraz i mocno ją to zaskoczyło. Byłam przekonana, że ostatnia drama z moim udziałem była wystarczającym przykładem i nauczką, jeśli chodzi o kwestie etyczne przy prawach własności intelektualnej. Jak na razie ani Netflix, ani twórcy Anieli nie odnieśli się do zarzutów, ale patrząc na to, jak szybko temat się rozprzestrzenia, raczej nie uciekną od komentarza zbyt długo. Fagata raczej nie słynie z pochwał w stronę innych influencerów. Wręcz przeciwnie, od dawna znana jest z tego, że bez ogródek punktuje fałsz i dwulicowość w środowisku social mediów. Wielokrotnie opowiadała o tym, jak bardzo influ typu family friendly różnią się prywatnie od tego, co pokazują w sieci, wspominając przy tym o używkach, hipokryzji i ogólnym zakłamaniu. Tym bardziej zaskoczyło wiele osób to, co wydarzyło się ostatnio. Fagata postanowiła pochwalić Przemka Pro. A to już niecodzienna sytuacja. Jak wiadomo, Przemek dla wielu dziewczyn uchodzi za typowego chłopaka idealnego, kochający, wspierający, bardzo czuły wobec kartoni i z klasą okazujący jej miłość zarówno w życiu, jak i publicznie. I właśnie na jeden z jego wywiadów natknęła się Agata. Pod jednym z fragmentów, w którym Przemek wypowiada się o swojej relacji, Fagata napisała krótko: to jest mega chłopak akurat i im kibicuję.
Co ciekawe, Przemek nie przeszedł obok tego komentarza obojętnie. Udostępnił go na swoim Instastory i dorzucił swoje uśmiechnięte zdjęcie jako reakcję. I choć teoretycznie nie byłoby w tym nic wielkiego, to internauci zaczęli zastanawiać się nad jedną rzeczą. Skoro w sieci pojawiły się przecieki, że uczestnicy Twoje 5 minut 3 mają zakaz współpracy czy interakcji z Fagatą, to czy Przemek właśnie nie złamał tej niepisanej zasady? Tak czy inaczej ludzie odebrali tę wymianę jako coś ciekawego, bo z jednej strony mamy osobę znaną z ostrej krytyki innych influencerów, a z drugiej chłopaka, którego nikt nie potrafi nie lubić. Reputacja Marcina Dubiela mocno ucierpiała w związku ze sprawą Pandoragate. Przypomnijmy, Marcina łączyła bardzo bliska relacja z głównym oskarżonym, czyli Stu. Byli najlepszymi przyjaciółmi, a internauci do dziś nie wierzą, że Dubiel naprawdę nie wiedział o tym, co Stewart robił z nieletnimi dziewczynami. Oliwy do ognia dolało też nagranie, które trafiło do sieci, na którym Marcin mówił: tylko ja i moja czternastka. Dla wielu to wystarczyło. Ludzie błyskawicznie go przekreślili, a każdy jego powrót do sieci kończy się falą hejtu. Do tej pory to właśnie Natsu aktywnie stawała w jego obronie, wspierała go w konflikcie z Wardęgą, mówiła wprost, że ze względu na całą sytuację myślą nawet o wyprowadzce za granicę. Nie ukrywała też, że związek z Dubielem odbija się na jej wizerunku, ale mimo to cały czas przy nim trwała. Z jej wypowiedzi można było wywnioskować, że jest już zwyczajnie zmęczona tym, że afera wraca jak bumerang, mimo że minęło tyle czasu. Ale wygląda na to, że sytuacja mogła się zmienić. W ostatnich dniach w sieci pojawiło się mnóstwo filmików sugerujących, że para mogła się rozstać. Internauci zaczęli składać dowody, m.in. to, że Dubiel i Natsu pojechali na osobne wyjazdy, od dawna nie wstawiają wspólnych zdjęć, a na ich social mediach zaczęły pojawiać się dziwne cytaty. Jeden z nich wrzucony przez Natsu szczególnie zwrócił uwagę. Jak głupio z mojej strony zapomnieć, że to ja jestem miłością swojego życia. Do sieci trafiło też zdjęcie kartonów przeprowadzkowych opisanych imieniem Natalii. Niby nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że podpisy dotyczyły rzeczy kuchennych, a to akurat taki typ rzeczy, które para mogłaby spokojnie spakować wspólnie. To tylko podkręciło podejrzenia, że faktycznie się rozstali. Dodatkowo wypowiedź Natalii na temat całej sytuacji jeszcze bardziej zaniepokoiła fanów. Kiedy jeden z internautów zarzucił jej, że wrzuca reklamę, podczas gdy wszyscy zastanawiają się, co z jej związkiem i że to jej daje większe zasięgi, Natsu odpowiedziała krótko, ale dosadnie. Dajcie mi spokój, jesteście bez serca, to moje prywatne życie i moja sprawa, a to moja praca. Choć żadna ze stron nie potwierdziła oficjalnie rozstania, wszystko wskazuje na to, że relacja mogła się zakończyć, albo przynajmniej przechodzi poważny kryzys. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.